To ja nie ogarnąłem, nie? I tak strzelałem.
I synek strzelał!
Ja jebę.
Na długą, nie? Ale chuj.
Ale no, jebanie.
Weźcie mu coś napiszcie.
Well played, motherfucker. Synek, daj mi broń. Żółty. Daj, no może być to. Dziękuję. Dziękuję, może być to.
Pieniędzy nie ma, nie ma granatów. Ja nie mam smoka, nie mam motowca.
No tak, gospodarujesz pieniędzmi.
Ej. Ej, kurwa.
<laughs> Jarek, moje bronie są trochę droższe niż krowa. No, biegną?
Matka Frejcza.
Próbują. No, dziadek, skanuj, skanuj!
No nie.
Oho. Mają ławkę. Mają ławkę.
No, tylko myślałem, że to antyterrorysta, to ojciec. Dziadek, musisz patrzeć długą.
Idę tam, idę na skrzyżowanie.
Ale mogą ci przejść, uważaj. Mogą ci przejść, mogą ci przejść. Ja już widzę, już, już widzę.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Już widzę, już widzę.
Ktoś się palił.
Je, jest, jest, ojciec po lewo jest bliziutko.
Kurwa, wiem. Ja pierdolę, usłyszał mnie. Tupnąłem. Na respie jest. Ja jebę.
Jasną skopa, no chuj jebany.
O kurwa.
Chyba eko, bo ja już pieniędzy nie mam.
No, raszujemy im.
Tak, raszujemy. Możecie mu powiedzieć, że Windows.
Rush, rush Windows. There.
Ktoś ma, kto to ma? Synek, tek. Albo dwa. Tylko szybko, masz siedem sekund. Dwa teki. Jeden i dla siebie.
I dla siebie zostaw.
Dobra.
Altruisto ty. Ktoś weźmie to. Przez okna. Przez okna.
Przez okno. No i mi wykurwił zawki, jak kurwa skakałem. Plecy już macie. Dziadek. Jak staniesz, to masz lepszą celność. Jeszcze jeden u góry. Brawo, synek. Brawo, synek.
Brawo, kurwa, synek. Tu jest broń.
Uważajcie.
A, dobra, zajebiście. Zost...
Ale to zrobił.
Synek, kurwa. Z ojcem, jak ojciec z synem. Syn, dziadek, chcesz to?
Nie wiem, nie wiem kto zginął, ale po nim teka zebrałem.
Jo. A to mia miałeś sobie kupić.
<laughs> Matka.
Ja wziąłem.
Matka co zrobiła?
Więc...
Dawaj, dziadek, wyjeb tam komuś.
Yy, więc ten tek mi pomógł.
Jakiś Mercedes.
Mercedes Benz.
Benz.
Hej Mercedes.
<laughs>
Purple, why you?
Hej, mer... Hej, Mercedes. Jest większy
Nie, wy...
A, to nie jest takie, no. <laughs> Hej, Mercedes, jest mi zimno. Oho.
Oho, brawo, synek. Już zasędziało?
No troszkę.
No ja pierdolę.
Ale dostał, no ten ukraiński kurwa cwel.
Dziadek, rzucasz smoka?
Mogą plecy wejść, dziadek, plecy.
Dziękujemy ci.
I ja tam idę, idę.
Dziadek, długa.
Ja idę tam. Dziadek, patrz na skrzyżowanie.
Ale ich wyruchał od tyłu. Jeszcze jeden. Nice. Ostatni u was.
Szedł tam na długą, się cofnął.
Chyba po lewo jest, co?
No.
Dobry flash, ojciec.
Zatopiony.
Specjalnie taki rzuciłem. Żeby pomyślał, że kurwa, yy, yy, spojrzy się.
Zatopiony.
A, kasetony, kurwa, tego się nie da przegrać.
Zatopiony, a, kasetony.
<laughs> A, kasetony.
Jak zawsze o tych kasetach to się ci przypomina <laughs> z Keliosa.
Kurwa, poprze- słupek był. Prawie dwa zero, matka.
Tak?
Tak jest.
Kurwa mać! Obity, kitko. Nate, Nate na okna.
Mam trzy H P.
No, rzuć granat, rzuć granat tam na Kiko. A dalej, bo on się boi, bo dostał. And we fucked up.
Taki trochę fuck, fuck upowy.
Kurwa, ile tu tych jawek?
Dziadek nie widzi. Fioletowy z awką do ciebie idzie ojciec. Oj, oj, oj.
Ja dwóch, o ja pierdolę. Dwóch tam wchodziło. Oj, oj, o, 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 o kurwa.
Ja pierdolę, jak on to zrobił.
Ale mu wyjebał.